Koniec pracy na dzisiaj. Możemy jechać na Ryn. Już 200 km za nami. Kanapki zjedzone, cała kawa wypita. Sama końcówka została nam. Wow! Przyjechałem dzisiaj na konferencję naszej sieci serwisowej. Nazywam się Janusz. Jestem właścicielem serwisu samochodowego Autodino, zrzeszonego w sieci MaXserwis Motul Premium. W tym roku konferencja jest w rewelacyjnym miejscu, w XIV-wiecznym zamku. Chodźcie! Wow, ale tu się dzieje. Prelekcja Patryka Mikiciuka, prelekcja Aleksandra Ochęduszki, prelekcje techniczne. Chodźcie!
Cześć, ja jestem Patryk Mikiciuk, jestem dziennikarzem motoryzacyjnym, ale przede wszystkim pasjonatą motoryzacji.
Dla naszych osób towarzyszących, dla pań zajęcia. Chodźcie, zobaczymy, co tam się dzieje.
Spotykam się tutaj z paniami, aby przekazać im wspaniałą wiedzę na temat swojej pewności, jakie mają swoje wartości, tak naprawdę jakie są super.
Tu przyjechałaś?
Z Skodą Octavią.
Seat Leon.
Ford Transit, który ma oryginalne gwintowane zawieszenie Bilstein.
Volkswagen Arteon.
Opel Movano.
Boskim Mercedesem C-klasa 200 diesel.
Czym tu przyjechałeś? Samochodem.
Najlepszym samochodem, bo służbowym, jest to Ford Focus.
Za naszymi plecami otwierają się kolejne mini targi, czyli możliwość spotkania z dostawcami Autopartnera.
Dzisiaj nastąpiła premiera w sieci MaXserwis. Każdy uczestnik dostanie certyfikat, będzie mógł sam rozpatrywać reklamację.
Jeżeli chodzi o maile, to dzisiaj prezentujemy maile HD. Cały czas wracamy do korzeni, pokazujemy, czym jest HD, w czym się różnimy, jeżeli chodzi o układy kierownicze i zawieszenia, na co należy zwracać uwagę.
Jest to dobry czas, żeby spędzić wśród grona znamienitych mechaników i znamienitych właścicieli warsztatów.
Wyjątkowa okazja, żeby spotkać się z klientami. Świetne miejsce, świetne towarzystwo.
Słuchajcie, takiej imprezy naprawdę brakowało w tym regionie.
A w tym wszystkim najfajniejsze jest to, że grupa Autopartner wokół siebie zbiera samych niesamowitych pasjonatów motoryzacji, więc takich rozmów o samochodach i o tym, co było, co jest i czy będzie, tutaj po prostu nie ma końca.
Wszyscy kluczowi dostawcy się wystawili. Mnóstwo nowości, mnóstwo ciekawych rzeczy.
Po czasie pandemii, która obfitowała w spotkania online, dzisiaj każdy jednak ten kontakt face to face pożąda i chce z nami porozmawiać, jak my również z klientami, żeby wymienić różne zdania na temat rynku.
Konferencja to nie tylko ciekawe wykłady, to też jest czas na relaks.
You may be facing tribulation, but don't let it get you down. What I'm saying may take patience, but you're gonna make it out.
Idę na imprezę. Będzie fantastycznie.
I scorched my own two feet to pull you to safety. When the fires are burning, burning like crazy, carnage around us, but
Adam, 10 metrów, 20. Na razie dwóch najgorszych.
I will take your place.
Dobrze, spodziewałem się tego. Jeśli Janusz z Warszawy pisze oficjalnie, że Jezus w Świebodzinie ma 150 metrów, to słuszną linię ma nasza władza. Jezus urósł. Wiadomo, że ty już odpadniesz. Proszę Państwa, wielkie brawa dla Krzyśka. Krzysiu, super.
Uważam konferencję MaXserwis za zakończoną.
Wszystko co dobre szybko się kończy. Całe szczęście, że ta impreza trwa tylko 2 dni.